Złoty Krzyż. Cisza. To było pierwsze, co uderzyło mnie w tym miejscu. Niekojąca cisza, którą człowiek z wielkiego miasta wyobraża sobie jako ucieczkę od zgiełku. To była cisza ciężka, gęsta i wszechobecna. Taka, która wdziera się do uszu i dudni w czaszce, przypominając o pustce. Nazywam się Adam Nowak i od miesiąca byłem komendantem posterunku policji w Złotym Krzyżu. Tytuł brzmiał dumnie, ale w rzeczywistości był to złoty medal za przegraną bitwę, zesłanie. Mój osobisty zielony czyściec w sercu Kotliny Kłodzkiej. Jeszcze sześć tygodni temu moje życie pachniało spalinami, tanią kawą z automatu i adrenaliną. Byłem komisarzem w stołecznym Wydziale Zabójstw. Człowiekiem, który wierzył, że system, choć niedoskonały, działa. Że prawda, nawet najbrudniejsza, ma moc oczyszczającą. Wepchnąłem ręce w gniazdo szerszeni, zbierając dowody w sprawie korupcyjnej, której macki sięgały szczytów władzy. Myślałem, że przyniosę sprawiedliwość. Zamiast tego przyniosłem na siebie wyrok. Nie mogli mnie zwolnić, to narobiłoby hałasu. Nie mogli mnie zdegradować, to byłoby zbyt oczywiste. Więc mnie awansowali. Wysłali faceta od seryjnych morderców do miejsca, gdzie największym przestępstwem od lat była kradzież trzech kur z kurnika sołtysa. Mieli nadzieję, że tu, pośród tych milczących gór, zgniję z nudów i zapomnę. Prawie się udało. Mój pierwszy poniedziałek w nowej pracy nie różnił się od poprzednich dni. Zaczął się od skargi pani Leokadii na krasnale ogrodowe sąsiada, które rzekomo wpatrywały się nocą w okna jej sypialni. Potem był pan Mieczysław, który twierdził, że ktoś podmienia mu wodę w studni na gorzką. Moja nowa armia, składająca się z trzech funkcjonariuszy, podchodziła do tych rewelacji z filozoficznym spokojem. Starszy aspirant Marian Kociołek, mężczyzna o sumiastym wąsie i posturze niedźwiedzia, właśnie szykował się do wyjścia na patrol, co w praktyce oznaczało wizytę u szwagra na gołębie. Spojrzał na mnie z pobłażaniem, gdy próbowałem wypełnić protokół w sprawie rzekomo nawiedzonej studni. Panie komisarzu, zaczął, drapiąc się po obfitym brzuchu. Tutaj czas płynie inaczej. Trzeba dać ludziom pogadać, wysłuchać, a sprawy same się rozwiązują. Albo i nie, też dobrze. Młodszy aspirant Zofia Wilk, młoda, energiczna dziewczyna z iskrą wokół, która jako jedyna wydawała się traktować ten posterunek poważnie, wertowała jakieś akta z miną prokuratora generalnego. Widziałem w niej cień siebie sprzed lat. Ten sam głód działania, to samo przekonanie, że jej praca ma znaczenie. Było mi jej żal. To miejsce mogło zabić w niej ten zapał szybciej niż cokolwiek innego.
Był jeszcze posterunkowy Janusz Wąs, chłopak tak młody i przejęty rolą, że nawet salutował mi na korytarzu. Miał więcej zapału niż rozumu i marzył o prawdziwej akcji, co w Złotym Krzyżu oznaczało co najwyżej pościg za pijanym rowerzystą. Właśnie wtedy, gdy zastanawiałem się, czy większą torturą jest słuchanie o krasnalach, czy wypełnianie bezsensownych papierów, zadzwonił telefon. Zofia odebrała. Słuchałem jej krótkich, urwanych odpowiedzi. Jej twarz powoli traciła kolor. Odłożyła słuchawkę i spojrzała na mnie. W jej oczach zobaczyłem coś, czego nie widziałem tu od miesiąca. Prawdziwy niepokój. Panie komisarzu, mamy wezwanie. Jakiś grzybiarz znalazł w lesie ciało, niedaleko starej poniemieckiej sztolni Gertruda. Wygląda to niedobrze. Cała apatia i znużenie zniknęły w jednej chwili, zastąpione przez dobrze znany, elektryzujący dreszcz. To uczucie, które sprawiło, że wybrałem ten zawód. Ruszyliśmy na miejsce zdezelowanym polonezem, który trzeszczał na każdym wyboju leśnej drogi jak stary okręt na wzburzonym morzu. Gęsta, poranna mgła otulała drzewa, tworząc upiorną scenerię. Gdy dotarliśmy na miejsce, zobaczyłem obrazek, który znałem aż za dobrze. Taśma policyjna, kilku gapiów trzymanych na dystans przez wąsa i ciało leżące na skraju niewielkiej polany. Ofiarą był starszy mężczyzna. Siwe, zmierzwione włosy, tania, ortalionowa kurtka i twarz, na której zastygł wyraz zdumienia, jakby śmierć przyszła nagle i bez zapowiedzi. Obok niego leżał stary plecak, a kilka metrów dalej wbity w ziemię kilof. Kociołek, który dojechał swoim prywatnym maluchem, podszedł do mnie, skręcając papierosa z pietyzmem godnym mistrza ceremonii. Znasz go, Marian? Zapytałem, wkładając rękawiczki. Pewnie, to stary Józef Kalita, miejscowy wariat. Całe życie szukał złota, tego skarbu, co to go podobno Niemcy ukryli w tych górach, jak uciekali przed Ruskimi. Każdy się z niego śmiał, ale on swoje wiedział. Mówił ostatnio, że jest na tropie czegoś wielkiego, że ma dowód. Coś w ułożeniu ciała mi nie pasowało. Wyglądało zbyt upozorowanie, jak w tanim filmie. Podszedłem bliżej. Zauważyłem niewielką, prawie niewidoczną ranę z tyłu głowy, częściowo ukrytą we włosach. To nie był zawał. To nie był nieszczęśliwy wypadek. To było morderstwo. Zofia, która właśnie skończyła rozmawiać z technikiem, potwierdziła moje przypuszczenia. Uderzenie tępym narzędziem w potylicę. Ktoś go zaskoczył od tyłu. Morderstwo, panie komisarzu.
Moje pierwsze morderstwo w Złotym Krzyżu. Spojrzałem na otaczające nas, milczące góry. Poczułem, że to nie będzie prosta sprawa. To nie była Warszawa, gdzie motywy były jak na dłoni. Pieniądze, długi, zdrady. Tutaj, w tej małej, zamkniętej społeczności, gdzie każdy znał każdego, a sekrety przekazywano z pokolenia na pokolenie, motywy mogły być głęboko ukryte pod powierzchnią pozornego spokoju. Legenda o skarbie nagle przestała być tylko niewinną lokalną bajką. Stała się motywem zbrodni. Wróciwszy na posterunek, rozłożyłem na biurku zawartość plecaka Józefa. Mapy, kompas, kilka starych monet o znikomej wartości i on, stary, oprawiony w skórę notatnik. Kartki pożółkły ze starości, a pismo, staranny niemiecki gotyk, było trudne do odczytania. Na pierwszej stronie widniał napis Tagebuch von Klaus Richter, Unteroffizier der Wehrmacht, neunzehnhundertvierundvierzig. Dziennik podoficera Wehrmachtu. To musiał być dowód, o którym mówił Józef. Zwołałem krótką naradę. Moja mała, trójosobowa drużyna patrzyła na mnie z mieszaniną ciekawości i zwątpienia. Słuchajcie, zacząłem, wskazując na notatnik. To jest nasz punkt zaczepienia. Józef nie zginął przez przypadek. Ktoś dowiedział się, że znalazł ten dziennik i prawdopodobnie mapę prowadzącą do legendarnego skarbu. Musimy działać szybko i po cichu. Zofia, przetłumaczysz ten dziennik. Każde słowo może być ważne. Janusz, zacznij przeszukiwać archiwa. Chcę wiedzieć, czy w ciągu ostatnich, powiedzmy, pięćdziesięciu lat zdarzały się w okolicy jakieś niewyjaśnione wypadki, zaginięcia, cokolwiek, co mogłoby mieć związek z poszukiwaniem tego skarbu. Marian? Kociołek spojrzał na mnie zza swoich wąsów. Oczekiwał, że wyślę go po pączki. Marian, ty pójdziesz do baru pod Złotym Krzyżem, nie jako policjant, jako Marian Kociołek, który wpadł na piwo. Usiądź, posłuchaj. Ludzie będą gadać o Józefie. Chcę wiedzieć, co, kto i w jakim tonie. Jesteś stąd, tobie powiedzą więcej niż obcemu z Warszawy. Kociołek uniósł brew z uznaniem, skinął głową i bez słowa wyszedł. Sam postanowiłem zacząć od miejsca, gdzie plotka rodzi się i umiera najszybciej. Od baru. Ale ja nie zamierzałem słuchać. Ja zamierzałem pytać. Pod Złotym Krzyżem było miejscem, gdzie czas się zatrzymał. Gęsty dym papierosowy, zapach starego piwa i lepka podłoga.
Za kontuarem stał Roman Bilski, właściciel. Mężczyzna o zmęczonej twarzy i nerwowych oczach, które zdradzały człowieka z problemami. Gdy wszedłem, rozmowy ucichły. Wszystkie oczy skierowały się na mnie. Czego sobie życzy pan komisarz? Spytał Bilski, a w jego głosie pobrzmiewała ledwo skrywana niechęć. Chciałbym porozmawiać o Józefie Kalicie. Podobno wczoraj wieczorem tu był. Bilski wzruszył ramionami. Był, jak co wieczór. Wypił jedno piwo i poszedł. Zawsze gadał o tym swoim skarbie. A wczoraj? Co mówił wczoraj? Czy był czymś podekscytowany? Właściciel baru zawahał się. Jego spojrzenie uciekło gdzieś w bok. Mówił to, co zawsze. Że jest blisko, że tym razem to już na pewno. Nikt go nie słuchał. Starego wariata. Kłamał. Wiedziałem to po tym, jak jego dłonie nerwowo zacisnęły się na ścierce. Coś ukrywał, ale nie naciskałem. Usiadłem przy stoliku w rogu, zamawiając wodę. Obserwowałem. Widziałem, jak ludzie szeptali, zerkając w moją stronę. Czułem mur wrogości i milczenia. W tej społeczności obcy był zagrożeniem. Zwłaszcza obcy, który zadaje pytania. Wtedy podszedł do mnie starszy mężczyzna. Twarz miał pooraną zmarszczkami jak kora starego dębu. Przedstawił się jako Antoni, przyjaciel Józefa. To nie był wypadek, prawda, komisarzu? Zapytał cicho, siadając naprzeciwko. Nie, ktoś go zabił. Antoni westchnął ciężko. Wiedziałem. Za dużo gadał. Wczoraj wieczorem, tutaj w barze. Był tak podekscytowany, że nie mógł utrzymać języka za zębami. Pokazał mi ten stary niemiecki dziennik. Mówił, że jest w nim mapa, że wie, gdzie jest jaskinia. Mówił to trochę za głośno. Wszyscy słyszeli. Kto słyszał? Nacisnąłem. Bilski na pewno. I sołtys Henryk Wójcik siedział dwa stoliki dalej. Wszyscy udawali, że nie słuchają, ale uszy mieli jak nietoperze. Józek był też przestraszony. Mówił, że od kilku dni ktoś go śledzi w lesie. Czuł, że depczą mu po piętach. Późnym wieczorem, gdy na posterunku panował już spokój, Zofia przyniosła mi pierwsze przetłumaczone fragmenty dziennika. Były fascynujące. Podoficer Richter opisywał chaos ostatnich dni wojny. Rozkaz ukrycia w górach kilku skrzyń z depozytami zrabowanymi z wrocławskich banków, złoto, dzieła sztuki i, co najważniejsze, metalowa kasetka z dokumentami. Richter pisał, że był jedynym ocalałym z oddziału, który znał dokładną lokalizację jaskini. Na końcu dziennika znajdowała się odręcznie narysowana mapa, prymitywna, ale z kilkoma charakterystycznymi punktami. Starym dębem o rozwidlonym pniu, wodospadem i formacją skalną przypominającą orli profil.
W tym samym czasie wrócił Kociołek. Pachniał piwem, ale jego umysł był trzeźwy. Ludzie się boją, komisarzu, zaczął, siadając ciężko na krześle. Gadają, że Józek obudził stare demony, że ten skarb jest przeklęty. Ale słyszałem coś jeszcze. Bilski jest po uszy w długach. Jeździ do miasta grać na automatach. Jest zdesperowany. A sołtys, Wójcik, to nieformalny król tej wsi. Nic się tu nie dzieje bez jego wiedzy. I bardzo nie lubi, jak ktoś z zewnątrz wtyka nos w nie swoje sprawy. Następnego dnia rano wezwałem Bilskiego na posterunek. Był zdenerwowany, pocił się obficie, mimo chłodu. Panie Bilski, wiem o pańskich długach. Wiem, że wczoraj wieczorem słyszał pan, co mówił Józef. Skarb byłby dla pana wybawieniem, prawda? Ja nic nie zrobiłem, krzyknął, a w jego głosie była nuta histerii. Ja tylko słyszałem. Kto jeszcze słyszał? Kto był najbardziej zainteresowany? Bilski milczał, zagryzając wargi. Był przerażony, ale bardziej bał się kogoś innego niż mnie. To sołtys, prawda? Henryk Wójcik? Zanim zdążył odpowiedzieć, drzwi posterunku otworzyły się i stanął w nich sam Wójcik. Wysoki, barczysty, z twarzą człowieka, który nie zwykł prosić. Panie komisarzu, może da pan spokój porządnym obywatelom? Jego głos był spokojny, ale kryła się w nim stal. Zamiast nękać ludzi, powinien pan szukać prawdziwego mordercy. Pewnie jakiś przyjezdny złodziej, a ja myślę, że morderca jest stąd. Odparłem, patrząc mu prosto w oczy. I myślę, że nie chodziło tylko o złoto. Znalazłem dziennik niemieckiego żołnierza. Wspomina o dokumentach ukrytych razem ze skarbem. Co to za dokumenty, panie sołtysie? Twarz Wójcika stwardniała. Na moment w jego oczach pojawił się błysk nienawiści. Pan, człowiek z wielkiego miasta, nic nie rozumie. Są rzeczy, których lepiej nie ruszać. Stare historie, które powinny zostać pogrzebane. Dla dobra wszystkich. Po jego wyjściu wiedziałem już, że jestem na właściwym tropie. To nie była zwykła chciwość. To był strach. Strach przed czymś, co zawierały te dokumenty. Janusz Wąs przyniósł mi teczkę, o którą prosiłem. W ciągu ostatnich pięćdziesięciu lat w okolicy zginęły w nieszczęśliwych wypadkach trzy osoby. Wszystkie były poszukiwaczami skarbów, którzy publicznie chwalili się, że są bliscy odkrycia. Wszystkie sprawy umorzono z braku dowodów. Ktoś od lat strzegł tej tajemnicy. Ktoś, kto nie wahał się zabijać.
Musiałem porozmawiać z Antonim. Spotkaliśmy się wieczorem w jego chacie na skraju lasu. Pokazałem mu tłumaczenie dziennika i akta starych spraw. Antoni słuchał w milczeniu, a jego twarz stawała się coraz bardziej ponura. Wiedziałem, powiedział w końcu. Ludzie szeptali o tym od lat. Mój ojciec opowiadał mi, że w tej kasetce nie ma zwykłych dokumentów. Tam jest lista, lista kolaborantów. Nazwiska ludzi z tej wsi i okolic, którzy w czasie wojny współpracowali z Niemcami. Zdrajców. Wszystkie elementy układanki wskoczyły na swoje miejsce. To nie skarb był najważniejszy. To lista. Prawda, która mogłaby zniszczyć reputację kilku najbardziej szanowanych rodzin w Złotym Krzyżu. Potomkowie zdrajców żyli tu, nieświadomi mrocznej tajemnicy swoich przodków. A może świadomi? Może tacy jak Wójcik, którego rodzina była tu od pokoleń, znali prawdę i strzegli jej za cenę krwi? Musimy znaleźć tę jaskinię, Antoni, powiedziałem. To jedyny sposób, żeby zakończyć tę sprawę. To niebezpieczne, ostrzegł. To stara poniemiecka sztolnia. Ledwo się trzyma. Jeden zły ruch i zasypie nas na wieki. Poza tym oni będą wiedzieli, że tam idziemy. Będą na nas czekać. Wiem. Dlatego nie pójdziemy sami. Następnego dnia, o świcie, wyruszyliśmy w góry. Ja, Antoni, a kilkaset metrów za nami, w ukryciu, Zofia i Kociołek. To był mój plan. Ja i Antoni mieliśmy być przynętą. Po kilku godzinach wspinaczki odnaleźliśmy charakterystyczne punkty z mapy. U podnóża skały o profilu orła, za ścianą bluszczu, znajdowało się wejście. Ciemna, wilgotna szczelina. Weszliśmy do środka. Powietrze było ciężkie i stęchłe. W świetle latarek widzieliśmy labirynt korytarzy i komnat podpartych spróchniałymi stemplami. W końcu, w jednej z bocznych odnóg, znaleźliśmy je. Kilka drewnianych skrzyń, przykrytych warstwą pyłu i pajęczyn. W jednej z nich lśniło złoto, w innej leżała metalowa kasetka, była ciężka. W tym momencie usłyszeliśmy za sobą kroki. W świetle latarki zobaczyłem dwie postacie. Sołtys Wójcik ze strzelbą i za nim, blady jak ściana, Roman Bilski z łomem w ręku. Koniec wycieczki, komisarzu, powiedział Wójcik. Oddajcie kasetkę i nikt nie musi ginąć. To pan zabił Józefa, stwierdziłem. A nie zapytałem. Był głupcem. Nie rozumiał, że spokój tej wioski jest ważniejszy niż jego chciwość. Mój dziadek jest na tej liście. Był bohaterem. Ludzie go szanowali. Nie pozwolę, żeby jakiś warszawiak zniszczył jego imię i dobre imię innych rodzin. Zabiłeś, żeby chronić kłamstwo. Zabiłem, żeby chronić naszą przyszłość, krzyknął, a jego głos odbił się echem od ścian.
W tym momencie rzuciłem się w jego stronę. To był desperacki ruch. Wójcik strzelił. Huk w zamkniętej przestrzeni był ogłuszający. Poczułem piekący ból w ramieniu, ale nie zatrzymałem się. Uderzyłem go, wytrącając strzelbę z rąk. Zaczęliśmy się szamotać. W ferworze walki uderzyliśmy o jeden ze spróchniałych stempli podtrzymujących strop. Drewno pękło z suchym trzaskiem. Ze stropu posypał się pył i drobne kamienie. Jaskinia zadrżała. Uciekajmy! Krzyknął Antoni, chwytając kasetkę. Huk wystrzału i wstrząs, który spowodowaliśmy, naruszyły kruchą strukturę sztolni. Zaczęła się walić. Bilski, widząc, co się dzieje, rzucił się do ucieczki. Wójcik próbował nas zatrzymać, ale potężny głaz odciął mu drogę, przygniatając nogę. Słyszeliśmy jego przerażony krzyk, gdy kolejne tony skał grzebały go żywcem. W ostatniej chwili udało nam się wydostać na zewnątrz, tuż przed tym, jak wejście do jaskini zawaliło się z potężnym hukiem. Chwilę później dobiegli do nas Zofia i Kociołek. Sprawa była zamknięta. Morderca nie żył, pogrzebany razem ze skarbem, którego tak pożądał. Ale ja miałem w rękach coś znacznie bardziej niebezpiecznego niż złoto. Miałem prawdę. Kilka dni później siedziałem w swoim gabinecie. Ramię bolało mnie przy każdym ruchu, ale to nie był ból fizyczny. Na biurku leżała otwarta kasetka i pożółkłe listy. Były tam nazwiska: Wójcik, Bilski, Kociołek. Dziadek mojego dobrodusznego aspiranta też był na tej liście. Patrzyłem na te dokumenty i myślałem o Warszawie. O tym, jak ślepo wierzyłem w absolutną moc prawdy. Ta wiara mnie zniszczyła. Co dałaby prawda mieszkańcom Złotego Krzyża? Sprawiedliwość dla dawno umarłych? Czy raczej niekończącą się spiralę nienawiści, wzajemnych oskarżeń i zniszczonych życiorysów? Właśnie wtedy do gabinetu weszła Zofia. Dzwonili z komendy głównej, panie komisarzu. Pana stara sprawa korupcyjna została wznowiona. Pojawiły się nowe dowody. Chcą, żeby pan wracał. Czeka na pana dawne stanowisko. Warszawa. Szansa na powrót. Na odzyskanie wszystkiego, co straciłem. Spojrzałem za okno, na spokojne, majestatyczne góry. Spojrzałem na listę leżącą na biurku. Podjąłem decyzję. Ale ja zostaję. Moje miejsce jest tutaj. Gdy Zofia wyszła, podszedłem do starego, żeliwnego pieca w rogu gabinetu. Otworzyłem drzwiczki. Płomienie zatańczyły, rzucając ciepłe światło na moją twarz. Brałem kartkę po kartce i wrzucałem do ognia. Patrzyłem, jak atrament znika, jak nazwiska zamieniają się w popiół. To nie było zgodne z prawem. To było wbrew wszystkiemu, czego mnie uczono, ale po raz pierwszy od dawna czułem, że postępuję słusznie.
Nie wymierzałem sprawiedliwości. Dawałem pokój. W Złotym Krzyżu już nigdy nikt nie będzie szukał skarbu. Legenda umrze, a wraz z nią demony przeszłości. Zostanę tutaj. Będę pilnował spokoju tej małej społeczności, bo zrozumiałem, że czasami praca policjanta nie polega na odkrywaniu prawdy za wszelką cenę. Czasami polega na tym, by wiedzieć, które tajemnice powinny pozostać pogrzebane na zawsze. A góry potrafią dochować tajemnicy i ja też się od nich tego nauczyłem. Dziękuję, że wysłuchaliście tej autorskiej historii do samego końca. Mam nadzieję, że losy komisarza Adama Nowaka wciągnęły was bez reszty. Pamiętajcie proszę, że jest to utwór w pełni fikcyjny. Wszyscy bohaterowie oraz przedstawione wydarzenia są wytworem wyobraźni autora, a jakiekolwiek podobieństwo do kogokolwiek lub czegokolwiek jest czystym przypadkiem. Do usłyszenia w kolejnym opowiadaniu.